Potrzebny będzie płat łososia, tak około jeden kilogram. Potrzebna będzie łyżka soli, łyżka tłuczonego pieprzu i pół łyżeczki, maksymalnie jedna łyżeczka tymianku. Część soli sypię na dół, kładę łososia skórą do dołu, resztą soli posypuję z wierzchu. Tymianek i tłuczony pieprz także z wierzchu przyklepuję dłonią, żeby się lepiej trzymało. Owijam folią i wstawiam do lodówki na pięć dni. Codziennie zaglądam i usuwam sok, który się gromadzi. Pięć dni minęło. Pięć dni łosoś leżał w przyprawach, uwalniał trochę wilgoci i tą wilgoć trzeba było usuwać. Na tą chwilę więcej się już nie pojawia. Po pięciu dniach czas na kolejny etap. Troszeczkę mniejsza miseczka. Sok agrestowy, naturalny, niesłodzony. Przekładam to, ale tym razem odwrotnie. Skórą do góry, a czyli mięskiem na dół. Jest. Tak to wygląda. Należy tak pozostawić na około trzy godziny. Po trzech godzinach będzie można to wyjąć i co dalej, to powiem. Na razie zabezpieczę, żeby nic się do środka nie dostało. Przez te kilka godzin oczywiście w chłodnym miejscu bądź w lodówce.
Po wyjęciu z zalewy, jak obeschło, można to podawać, bądź tak jak ja, zapakować próżniowo, po to, żeby doczekało na swoją okazję, która jest właśnie teraz. Dwa, trzy dni może tak poczekać. Czas otworzyć i spróbować. Może bliżej. Tak to wygląda. Teraz są dwie drogi. Można to opłukać, żeby się pozbyć tych przypraw w ogóle, osuszyć i dopiero wtedy podawać, bądź podawać w tej formie. To już wybór należy do Was. Od której strony by zacząć? To od tej. Nie wiem, czy mam wystarczająco ostry nóż. Tak to wygląda tam. Tak wygląda tutaj. Ładnie przekroi. Hmm. Uwielbiam ten zapach łososia właśnie wykonanego w ten sposób. Miam. Rozpływa się w ustach. Nic nie szkodzi na przeszko- nie stoi na przeszkodzie, żeby to także poddać wędzeniu. Ja tego nie wędziłem. To jest zrobione na jeden z takich sposobów, trochę w stylu szwedzkim. I jeszcze dodatek tego soku agrestowego, który miał zadziałać na łososia i zadziałał dobrze, bo jest pysznie, jest fajnie. Mięsko mięciutkie. Mniam. Proszę bardzo. Aż mi ślinka cieknie. Specjalnie odkroiłem drugi kawałek, po to, żeby być trochę głębiej od tej mocno przyprawionej skórki i dostać się do samego mięska. Hmm. Delikatne, dosłownie rozpływające się w ustach. Pyszna rzecz.
Właściwie posolona, bo to jest najważniejsze, żeby solanka była dobrze dobrana. Przyprawy na wierzch, pieprz daje takiego pazura, ale mięsko jest takie jakby naprawdę, naprawdę nie wiem jak długo dojrzewało. Bardzo fajnie, bardzo smacznie. Możecie spróbować, jest naprawdę dobrze. Na temat jakości łososia krąży wiele opowieści i informacji. Nie chcę tutaj wskazywać, który lepszy, który nie lepszy. Pewne jest jedno. W każdym miejscu zakupu możecie sprawdzić, co to za łosoś, skąd pochodzi. Potem sobie poszukajcie informacji w internecie i na tej podstawie dopiero podejmujcie decyzję, czy jest wart zakupienia, czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do subskrybowania kanału. Gdzieś tam pod spodem znajdziecie taki dzwoneczek, kliknięcie w niego zagwarantuje Wam, że będziecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Bardzo na nie zapraszam. Smacznego Wam życzę. Na razie, hej. Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.